Kolejny odcinek mojego vloga. Jak widzicie, na moim kanale robi się ostatnio strasznie dynamicznie. Zmiana tych ujęć, proporcji, yy, fryzur i naprawdę może wprowadzić Was w taki lekki zamęt, ale spokojnie, ja jestem tą samą Oleńką Radomską. Ponownie zaczynam, zaczynam. Zapraszam Was na odcinek mojego vloga yy, i po prostu zmieniam ujęcia. Ja zanim założyłam ten kanał, to zrobiłam taki dosyć dogłębny research w internecie. Już wiem, że niewiele Wam jestem w stanie zaoferować, jeśli chodzi o jakąś wiedzę ekspercką, tudzież umiejętności, ale nie poddałam się tak szybko, bo stwierdziłam, że to, co najlepiej mi wychodzi, to mówienie o tym, czego nie zrobiłam i co mi właśnie nie wychodzi. Pomyślałam, że to będzie dobry punkt wyjścia do dyskusji. Mam nadzieję, że po tym filmie się ze mną zgodzicie. Dziś opowiem Wam o tym, że nie wyjeżdżam na wakacje, czego nie będę na nich robić, jakich miejsc nie zobaczę i dlaczego nie odpocznę. Wszyscy inni opowiadają o tym na odwrót, więc wydaje mi się, że mam tu do powiedzenia coś innego. Co sprawi, że po obejrzeniu tego filmu nie będziecie też kisnąć zazdrości. Uważam, że to też jest istotne i po cichutku liczę, że będziecie mnie przez to bardziej lubić, bo ludzie gorsi od nas są nam potrzebni właśnie do tego, żebyśmy się dowartościowali, więc w dziedzinie wakacji jakby no yy, służę. Muszę się bardziej starać utrzymywać kontakt wzrokowy z telefonem, bo jak się nie utrzymuje kontaktu wzrokowego, to wtedy oznacza, że się kłamie. No i też można y, urazić uczucia swojego rozmówcy, a byłoby mi bardzo przykro, gdyby mój telefon y, się na mnie obraził, dlatego bardzo przepraszam. Y, prawe oko lubi spieprzać, ale to musimy wybaczyć, bo to taki dzikus jest i on lubi podróże. Ale dosyć, dosyć tych, jak to się mówi, didaskaliów chciałam powiedzieć, margin... Przepraszam, to ja mam za sobą długi dzień, jest gorąco i naprawdę ciężko być elokwentnym, naprawdę. Pewnie jesteście zaskoczeni, że ktoś taki jak ja nie zdecydował się w tym roku na jakieś egzotyczne, odległe wakacje, żeby odpocząć trochę od tego splendoru, chwały i yy, wyprzedaży w Pepco, które sprawiają, że niedługo zabraknie mi na chleb. Eee, no ale już spieszę z wyjaśnieniem. Przede wszystkim to gdzie ja będę jechać, jak ja wszystko mam? Za granicą jest daleko.
Nikt nie rozumie moich żartów, a to byłoby bardzo bolesne. Już w Polsce nie rozumieją, więc za granicą myślę, że byłabym bardzo nieszczęśliwa, musiałabym być poważna i boję się, jakbym to zniosła. Boję się też chorób wszelakich, ale bardziej tego, że nie będą się śmiali z moich żartów jednak. A poza tym, żeby wyjechać za granicę, to trzeba wyrobić dziecku paszport. A żeby wyrobić dziecku paszport, to oboje rodziców muszą być w urzędzie. I teraz taka głupia sytuacja, no bo co ja mam mężowi powiedzieć? I nie będziemy teraz tego odkręcać i szukać tutaj problemów, dobrze? Ponadto tak naprawdę ludzie są wszędzie, a ja jestem ludźmi troszkę zmęczona, dlatego przecież udzielam się w internecie, bo w prawdziwym życiu nie sprawia mi to takiej przyjemności. Wszędzie są tłumy, wszędzie jest gorąco. Ja naprawdę nie lubię się przeciskać na plaży. Pioch w butach to ja mam w piaskownicy. Nie lubię dzikich tłumów, nie lubię upałów, nie lubię latania samolotem. O, bardzo się boję. Tak naprawdę to yy, o tym, że latanie samolotem jest bezpieczne, mówią ci, co przeżyli, prawda? I to jest taka moim zdaniem mało miarodajna próba, bo ci, którzy nie przeżyli, to nie mogą wziąć udziału w badaniu. Dlatego ja po moich studiach socjologicznych z dystansem podchodzę do takich informacji i jednak stwierdzam. Myślę, że argumentację dotyczącą tego, dlaczego nie wyjeżdżamy za granicę, yy, troszeczkę wyczerpałam i zarysowałam ten problem. Yy, dlaczego natomiast nie wybieramy się również na wakacje w Polsce? Yy, I tutaj ja wychodzę z założenia, że nie ma co robić kilometrów i jakby auto zużywać, bo kiedyś trzeba będzie je sprzedać, a przebiegi to jest bardzo ważna kwestia w, w tej kwestii. Yy, I po prostu no, gdzie mi będzie tak dobrze jak w domu? To po pierwsze. A po drugie, to proszę mi powiedzieć, jak tu się nie bać. Nie, że tam wszędzie teraz jest niebezpiecznie, bo to inna strona, w ogóle inna perspektywa podróżowania teraz, że ono się zrobiło strasznie takie yy, zagrażające komfortowi. Ja po prostu potrafię zgubić się we własnych myślach. I gdzie ja tam w świat pojadę? Gdzie ja tam nad morze pojadę, jak tam wszędzie plaża taka sama, a ja taka Oleńka Radomska jedna, bym tak szła tą plażą, szłabym tą plażą i bym... Gdzieś bym szła i gdzieś bym doszła, ale za wysoko to bym raczej nie zaszła, bo chyba że na wydmy. Ja po prostu nie lubię takiego ryzyka i adrenaliny. Ja już się czuję zdrowo podniecona, jak pomylę tramwaj w Łodzi. Pozwiedzam troszkę, pobuszuję, poszperam. I to jest ten poziom adrenaliny.
Ponadto wakacje mają sens, kiedy jest się młodym, kiedy ma się siłę, kiedy ma się pieniądze, ale też kiedy jeszcze nie jest się rodzicem, bo od prawie czterech lat odkrywam, że tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy spędziłabym ten czas w Tunezji, w mieszkaniu swoim, nad Bałtykiem czy w górach, bo i tak spędzę go na placu zabaw, więc troszkę szkoda przebiegów auta, pieniążków na paliwo i noclegi. Jedynym plusem jest to, że ewentualnie nie musiałabym gotować, o ile byśmy sobie pozwolili na all inclusive, czyli parówki i frytki. Ale w sumie to samo mam u teściowej. Po co przypłacać? A poza tym, wiecie, są różni, różni, różni ludzie, różne osobowości yy, i są tacy, którzy potrzebują jechać do amazońskiej dżungli, żeby przeżyć przygodę, a ja wchodzę do marketu i mówię, no masz, dzicz kudłata, ahoj przygodo i jakby nie trzeba mi więcej. I są tacy, nie wiem, cejrowscy, co boso przemierzają świat, no tacy jak Oleńka Radomska, co wolą w skarpeteczkach pod kołderką przeanalizować, cóż to może się jutro tak na bieżąco, taki, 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 taki codzienny, przyziemny sposób spierdolić. Jest jeszcze jedna kwestia, którą muszę poruszyć, żeby wyjaśnić, dlaczego ja się nie... Oczywiście chodzi też o to, że moja rosnąca popularność może zakłócić wypoczynek innym ludziom, a ja nie chciałabym im dezorganizować urlopu, bo jednak y, jest pewien schemat, którego nie wolno łamać, czyli najpierw opalamy plecki, potem opalamy y, brzusio, potem idziemy na rybkę, potem się znowu obracamy, potem pijemy browarka, potem wyjmujemy dziecku y, piach z odbytu i z buzi. Jakby nie, nie widzę tutaj przestrzeni dla siebie, prawda? Y, już ci panowie z kukurydzą wystarczająco działają ludziom na nerwy, więc wolę już tam tym swoim blichtrem nie posypywać postaci i, i, i że tak powiem, już wystarczy. Natomiast tym ostatnim powodem, dla których nie pojadę w tym roku za granicę, nie będę opalać się na egzotycznych plażach, nie zamieszczę zdjęć na tle lazur-, lazurowego wybrzeża, jest moje zdjęcie paszportowe. Po prostu sama świadomość, że ja tak mogę wyglądać, naprawdę, sprawia, że mi się odechciewa pokazywać gdziekolwiek. Daje mi do myślenia, każe sądzić, że powinnam zbierać na zdecydowanie inne cele albo siedzieć w więzieniu. I po prostu za każdym razem, kiedy ten paszport otwieram, to robi mi się tak przykro, Że żaden drink z palemką by tego po prostu nie był w stanie zgasić. A przecież wszyscy wiedzą, jak ja naprawdę wyglądam i że zdjęcia i nagrania i wszystko kłamią, bo tak naprawdę to ja ociekam seksabilem i także boję się tego, że nieopatrznie wdałabym się w jakiś romans. Złamałabym kilka męskich albo i niewieścich serc. A po co, a po co tak sobie i komuś życie komplikować? Bezpieczniej będzie dla wszystkich, jak zostanę w domu. Dlatego póki co odpoczywajcie spokojnie. Nie musicie się martwić, że stanę na waszej drodze.